Zaproponowano kolejną potężną rewolucję w postępowaniach rozwodowych. Otóż Komisja Kodyfikacji do Spraw Prawa Rodzinnego działająca przy Ministerstwie Sprawiedliwości zaprezentowała projekt nowelizacji Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego, który zakłada, uwaga, całkowitą likwidację rozstrzygania o winie przy rozwodzie. Argumentowane jest to tym, że rozstrzyganie o winie w istotny sposób eskaluje konflikty w małżeństwie lub tworzy nowe, jednocześnie w negatywny sposób wpływa na dobro małoletnich dzieci stron, zwłaszcza jeżeli są przedmiotem pewnej gry pomiędzy rodzicami w postępowaniu rozwodowym, są przedmiotem takiego postępowania, takiego konfliktu. Zmiany były postulowane m.in. przez środowisko sędziowskie, w tym niektóre stowarzyszenia sędziów. Przypomnijmy, obecnie rozstrzygnięcie o winie jest obligatoryjne, chyba że małżonkowie zgodnie wnosiliby o to, aby rozwód był orzekany bez orzeczenia o winie. Natomiast przecież wina ma istotny wpływ w kontekście alimentów na rzecz byłego małżonka. Czy zatem one miałyby zostać również całkowicie zlikwidowane? Otóż nie. Natomiast proponuje się całkowite przemodelowanie zasad orzekania alimentów na rzecz byłego małżonka. Zgodnie z proponowanym rozwiązaniem alimentów od swojego byłego małżonka będzie mógł się domagać ten z małżonków, który nie może zaspokoić swoich usprawiedliwionych potrzeb, a jednocześnie drugi rozwiedziony małżonek ma istotnie większe możliwości majątkowe i zarobkowe i dodatkowo orzeczenie alimentów nie sprzeciwiałoby się zasadom współżycia społecznego. Jednocześnie proponowane są pewne wytyczne dla sądów, zgodnie z którymi miałyby orzekać te alimenty. Wśród nich znalazły się m.in. wiek i stan zdrowia uprawnionego do alimentów, sprawowanie pieczy nad dzieckiem przez uprawnionego lub zobowiązanego, czy też czas trwania samego małżeństwa. Czy to rozwiązanie jest słuszne? Moim zdaniem, ogólnie rzecz biorąc, tak. Chociaż oczywiście można mieć tutaj inne stanowisko, dlatego jestem bardzo ciekawy, co Ty o tym myślisz. Daj znać proszę w tej chwili w komentarzu. Natomiast czy te zmiany wejdą w życie? No, biorąc pod uwagę problemy dotyczące usprawnienia procedury rozwodowej w kontekście rozwodów bez orzekania o winie przed Urzędem Stanu Cywilnego i konfliktów koalicji rządowej w tym zakresie, nie jestem przekonany, choć mam nadzieję, że się mylę, bo te zmiany naprawdę mogłyby w pozytywnym stopniu wpływać na postępowanie rozwodowe. Gdyby to weszło w życie, to byłaby chyba największa rewolucja w prawie rodzinnym w ogóle w historii obowiązywania obecnego kodeksu rodzinnego i opiekuńczego. Jeszcze raz daj znać w komentarzu, co o tym myślisz, a po więcej podobnych ciekawostek zaobserwuj mój profil.